Myszki. <laughs> Idę sobie tutaj ulicą i no normalnie idę, ale nagle widzę coś czerwonego. Widzicie, że tam jest coś czerwonego? O, widzieliście? Wydaje mi się, że to właśnie może być ten święty Mikołaj, bo od kilku dni właśnie poszukujemy z moim kolegą świętego Mikołaja. I ziomeczki, już był pierwszy odcinek wrzucony, jak tego świętego Mikołaja złapaliśmy i go przywołaliśmy, a teraz mi się wydaje, że ten święty Mikołaj po prostu mógł nam się objawić po raz kolejny. Dobra, czyli ziomeczki, idziemy. O, widzicie, tam znowu jest coś czerwonego, ziomeczki. On nas śledzi chyba. Ziomeczki, więc dobra, idziemy. O, widzicie, wszystko się zmienia na czerwone. What the fuck? Ej, co jest? Przecież on się pojawił centralnie przed nami. Czemu tu idzie? What the fuck?